Dla kogo buldog francuski? Po pierwsze dla kogoś, kto potrzebuje psa niedużego, do trzydziestu pięciu centymetrów wysokości, od ośmiu do czternastu kilogramów wagi. I dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że taka nieduża wielkość u psa to i ograniczenia, i zalety. Oczywiście taki pies nie będzie mógł towarzyszyć nam w każdej aktywności fizycznej, będzie miał problemy w, na przykład przy wchodzeniu na schody, ale też będzie sprawiał mniejsze problemy, jeśli chodzi o transport i potrzeby oczywiście miejsca, jakie musimy mu zapewnić. Dla kogoś, kto poszukuje psa, który bardzo mocno wiąże się z opiekunem, opiekunami, z całą rodziną. Do tego ko-, ktoś, kto poszukuje pieszczocha, psa bardzo czułego. Ale też zdaje sobie sprawę, że te psy potrzebują sporo naszej uwagi. Buldog francuski jest psem, który potrzebuje naszej uwagi, naszego czasu w dużych ilościach. Potrafi też być dosyć nachalny, dosyć uparty, jeśli po prostu nie będziemy mu poświęcać wystarczającej ilości czasu, czy też wystarczającej uwagi i będzie ten pies to odbierał jako coś niewłaściwego i w bardzo skuteczny sposób będzie nam przypominał, że ta należna mu uwaga musi być zapewniona. Więc dla kogoś, kto jest w stanie tą uwagę mu zapewnić i ma na tyle czasu, żeby po prostu ten pies miał to, co potrzebuje. Wtedy i pies szczęśliwy, i oczywiście właściciel. Dla kogoś, kto poszukuje psa spokojnego i zrównoważonego i chociaż nie potrzebującego jakoś bardzo dużo tej aktywności fizycznej, to jednak potrzebujący psa aktywnego, ponieważ buldog francuski, choć ma pewne ograniczenia wynikające nie tylko z wielkości, ale o tym za kilka sekund, to jest psem, który lubi ruch. Oczywiście nie jakiś bardzo intensywny, ale też lubi się poruszać. A jeśli dodamy do tego, że są to psy wesołe i uwielbiające zabawę, to widzimy, że ten pies potrzebuje też zapewnienia mu zabawy. Czyli dla kogoś, kto lubi się po prostu bawić z psem. A buldog francuski jest fajnym towarzyszem właśnie w tych psich zabawach. I tutaj coś bardzo ważnego. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że to pies z krótką kufą. Rasa brachycefaliczna, czyli psy te mają pewne ograniczenia. Źle znoszą wysokie temperatury, nie nadają się do takiego forsownego, ciężkiego wysiłku, chrapią, trzeba zwracać szczególną uwagę na ich oczy, ponieważ te ich oczy są mocno narażone na uszkodzenia. Tutaj dobrym, fajnym rozwiązaniem jest po prostu poszukiwanie psów z hodowli, które nie doprowadziły tego skrócania tej kufy do aż absurdu. Po prostu taki pies będzie zdrowszy, szczęśliwszy i my będziemy mieć z nim mniej problemów. I ten pies będzie się po prostu mniej męczył w tym zwykłym, codziennym, normalnym życiu. Dla kogoś, kto na przykład ma dzieci, ponieważ kontakty z dziećmi, buldoga francuskiego z dziećmi są bardzo, bardzo fajne. Ten pies jest cierpliwy, wyrozumiały, potrafiący się bawić. Oczywiście obie strony muszą być nauczone tej zabawy. Ani dziecko, ani pies nie wiedzą niekiedy, jak się bawić, dlatego potrzebna opieka osoby dorosłej. I jak zawsze pod kontrolą osoby dorosłej. Czy to będzie ośmiokilogramowy buldog francuski, czy stukilogramowy owczarek kaukaski, zawsze pod opieką osoby dorosłej. Dla kogoś, kto poszukuje psa inteligentnego, ponieważ buldogi francuskie, jeśli je w odpowiedni sposób zmotywujemy, potrafią się całkiem dużo nauczyć. To nie jest tak, że małe psy nie wolno uczyć, nie powinniśmy uczyć, czy też nie opłaca się tego robić. Małe psy są równie inteligentne, a niekiedy inteligentniejsze od tych psów większych i jak najbardziej jakieś szkolenie, nauka jest potrzebna. I do tego to jest coś cudownego i dla psa, i dla właściciela, ponieważ razem spędzają czas, mają aktywność fizyczną i aktywność umysłową. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że niekiedy buldog francuski może być troszkę zaczepny wobec obcych psów. Jeśli nawet przeprowadzimy skuteczną socjalizację, to niestety ta krótka kufa powoduje, że buldogi francuskie niekiedy wydają takie naturalne dla nich odgłosy, które mogą być źle odebrane przez inne psy. Ponieważ buldog francuski z powodu tej skróconej kufy może tak troszkę nie tyle chrapać, co wydawać takie dziwne odgłosy i obcy pies po prostu może je odebrać jako warczenie, jako dawanie znaku agresji. I musimy na to bardzo mocno uważać. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że wychowanie tych psów nie jest trudne, czyli dla kogoś, kto poszukuje psa łatwego w wychowaniu. Oczywiście potrzebna jest konsekwencja, potrzebny jest nasz czas, ale buldog francuski nie jest psem, który nie będzie sta- sprawiał problemów w tym wychowaniu. To jest taki fajny, miły towarzysz, łatwy w szkoleniu, łatwy w nauce. Ale jak zawsze nie zapominamy o tym, że nawet buldoga francuskiego trzeba wychować. A jeśli go nie będziemy wychowywać, mogą pojawiać się problemy. A ponieważ wychowanie jest proste, nie jest skomplikowane, to jest naprawdę świetny wybór dla tych, którzy potrzebują psa łatwego w wychowaniu. Dla osób, które poszukują psa, którego pielęgnacja jest prosta. Ponieważ buldog francuski raczej nie sprawia tutaj problemów. Oczywiście, jak zawsze, uszy, oczy, zęby, pazurki i taka normalna, zwykła kontrola, ponieważ to jest potrzebne. To jest coś, co nawet kiedy mówimy, że dany pies jest łatwy w pielęgnacji, to o tym nie możemy po prostu zapomnieć. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że buldog francuski nigdy nie będzie tak całkowicie nam posłuszny.
On też ma swoje zdanie, on też potrafi nam się postawić. To nie jest pies, który będzie robił absolutnie wszystko, co mu każemy. Ale oczywiście to jest taka cecha, która nie sprawia w takim zwykłym, normalnym życiu żadnych problemów. Dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że duża inteligencja, duży urok i duży spryt powodują, że te psy doskonale wchodzą nam na głowę. I w końcu to my robimy to, co one chcą, a nie tak, jak to powinno w rzeczywistości wyglądać, że one nas słuchają. Buldog francuski jest takim doskonałym przykładem psa, który po cichu, spokojnie wchodzi nam na głowę i nie zdajemy sobie z tego sprawy. On w taki miły, przyjemny, przymilny sposób nami kieruje, a my nawet o tym nie wiemy. Dla kogoś, kto poszukuje psa dobrze dogadującego się z tymi zwierzętami domowymi, chociaż tu jak zawsze ważne jest po prostu zapoznanie tych psów i w tym początkowym etapie niejako nauczenie ich, że mają ze sobą żyć. Dla kogoś, kto poszukuje takiego mało kłopotliwego, świetnego towarzysza, spokojnego, zrównoważonego, nie sprawiającego problemów. Ale też dla kogoś, kto pamięta o tym, że trzeba uważać na alergie pokarmowe, na otyłość, ponieważ ta otyłość jest dla nich bardzo niebezpieczna. Mają całkiem duże predyspozycje dla, do niej. Do tego potrafią naprawdę od nas wyłudzać kolejne przysmaki w bardzo skuteczny sposób. Oraz na przykład dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę, że zdarzają się dysplazje stawów i inne problemy. I chociaż jest to rasa raczej długowieczna, to jednak ta opieka weterynaryjna i nasza obserwacja w przypadku buldoga francuskiego musi być na wyższym poziomie. Dla kogoś, kto potrzebuje psa czujnego, ponieważ buldog francuski potrafi nas ostrzec, oczywiście może nie obronić, ale ostrzec nas potrafi. Więc jak widać, buldog francuski jest fajnym wyborem dla większości z nas. Oczywiście dla większości z nas, którzy mają dla niego dużo czasu, którzy nie dadzą sobie wejść na głowę i będą po prostu mieli czas i możliwość zwracania na niego uwagę w o wiele większym stopniu niż na inne takie, można powiedzieć, statystycznie średnie psy. Ponieważ jednak ten buldog francuski wymaga od nas więcej uwagi, więcej czasu i dopiero wtedy potrafi się pokazać z tej najlepszej strony jako świetny, bezproblemowy, mało kłopotliwy towarzysz. Spokojny, wyrozumiały, naprawdę fajny pies. Tylko że nadal pamiętajmy, że dla kogoś, kto zdaje sobie sprawę z tych ograniczeń i problemów, które mogą wynikać z krótkiej kufy, co jest oczywiście, może być sporym problemem. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.